Witam, z tej strony Wiktornex, za dzisiaj kolejny odcinek z Postal Brain Damaged. I dzisiaj lecimy z kolejną częścią tej gry. Jestem bardzo ciekawy jak... O kurde. Jestem bardzo ciekawy jak to...
Just what I needed.
O Jezu, to już się zaczyna coś, czego bardzo nie lubię. Czyli te wybuchowe skurwysyny. O właśnie te. I nie za bardzo ich lubię. A czemu to jest takie płynne? What the hell? Może tego nie widać na nagraniu, bo nagranie musi być niestety w takiej małej ilości niestety FPS-ów. Wypieprzaj, gościu. Dobra, czyli co tutaj mamy? Okej, czyli to jest jakaś wojna, powiedzmy.
I like 'em well.
A tu są jeszcze przeciwnicy. Dobra, ja myślę, że to są normalni, normalni ludzie jacyś. O, double pistolety, to będzie fajne zaraz. Ale póki co weźmiemy sobie to, co tutaj mamy. Tak, żeby być uszykowanych.
Health?
No, przypadkowo użyłem fajki.
<laughs> Pipe.
To, jak one działają, to jest kurwa cudo.
Double the fun.
Dokładnie tak samo działają jak kola w Postalu dwójce.
What was this game rated again?
I jeszcze mam nieskończoność amunicji. Nie wiem, czy tak było w Postalu, bo jeszcze go nie przeszedłem dwójkę. Ale jeżeli tak było w Postalu też, z nieskończonością amunicji, to o, trudna była ta gra.
Did we just play catch and you lost?
Ło, co to jest? Ej, pierwszy raz to widzę. Dobra, trochę musiałem przyjąć na ryj. Coś mnie tam bije. A, to. Dobra, możemy tam pójść po to. I z drugiej strony też? Nie. Ło! Kula ognia! Wow! Dobra, coś do mnie faktycznie pruje i to dość mocno, jeżeli postanawiają kulami ognia mnie tu pokonywać. Tam są jakieś zlagowane typki. Dobra, to widziałem jakąś amunicję, coś w tym stylu chyba. Dynamit. Na pewno po prostu się go rzuca. A nie, to jest po prostu podniesiony dynamit. Może to jest jakaś fabularna rzecz. Jeszcze tylko jeden. Dobra. Boom. To będzie najgorszy poziom, coś jeszcze, bo to jest... A, to jest ta granica. <laughs> Dlatego to było TNT, <laughs> bo to jest granica z Meksykiem. Ojejciu. Oh shit, to będą rewolwerowcy, ja już wiem, to są ci włosowi rewolwerowcy, o właśnie. O, patrzcie na to.
I shoot dicks for a living.
<laughs> Patrzcie, co mam. Boom. Bardzo specyficzna broń, że tak to ujmę. Nie za bardzo lubię tą broń ogólnie. Nie wiem czemu, po prostu jakoś mi nie pasuje. Ło! Włochaty skurwiel. A why? Ej, bardzo mocni są wbrew pozorom. Ta muzyczka.
Do widzenia. Dobra, oni bardzo dużo pocisków w siebie przyjmują. I ta muzyka. Przydałoby się trochę leczenia, ale to chyba dużej różnicy. Słyszę gdzieś jakieś strzały, to mi się nie podoba kompletnie. Okej, czyli to o to tu chodzi, że głównie musimy... Okej, znowu musimy szukać dynamitu. Na pewno jest w tych kontenerach. O, tutaj na przykład nie, ale... Dlaczego tu mnie wybija? Okej, tak po prostu, to jest po prostu do wybicia. Ło, ale tu wybucha cały czas, dobra. Czyli musimy po tym całym miejscu szukać. Nie wiem, co robi to. O, teraz my atakujemy. <laughs> O, ciekawe, ciekawe bardzo. No i mi to przydaje. Mózgi się bardzo przydadzą. Nie za bardzo podoba mi się używanie tego łuku. I to nie ze względu na coś, co może mi YouTube <laughs> zrobić, tylko po prostu jakoś nie lubię tego itema akurat. Akurat to jest jeden z tych, których nie lubię tak po prostu. Okej, tu nic nie było, więc zużyłem to trochę. Plakat? Nie mogę wziąć? Serio? Może dlatego, że mam double berety. O, dobra, tutaj mam to. Nie, nie mogę tego wziąć. Kurde, myślałem, że... O! Holy Grenade!
Praise the Lord.
Ta muzyka nie jest, ale <laughs>
It's raining blood. Hallelujah.
to też ale... O Jezu! Chyba całe szczęście, że tak zrobiłem, bo to był totalny przypadek akurat, ale no dobra. Oni chyba mieli być taką dużą ilością przeciwników specjalnie, ale coś nie pykło, patrząc na fakt, że ich wszystkich zniszczyłem dosłownie. Zapomniałem, że to lata za mną. I zapomniałem, że to mogą być tego typu stwory. Na niego najlepszy jest shotgun, tylko podchodzenie do tego czegoś jest tak mądre, że aż głupie. Dobra, to zniszczone. Jest tu coś? Nie. Są okopy. O, pies tu był. Nie zauważyłem go.
Pass the grenades.
O kurde. Ale dobre są te granatniki. Granatnik nieskończony jest zajebisty.
I challenge you to a dance-off.
Tylko trochę irytujące, że nie zawsze trafiam.
My gun.
Ło! Ależ wybuch. To był ładny wybuch, nie powiem, że nie. Dobra. Dobra, tym razem trochę inteligentnie do tego podszedłem, bo wcześniej na pałę po prostu tu wbiegłem. O, dużo leczenia. Pięknie. O, a widzicie? Czasami lepiej trochę... Powiem wam, że jedną z najlepszych rzeczy w tej grze jest to, że jak chcesz te sekrety szukać, to jeżeli chcesz ich samemu szukać, to dosłownie znajdujesz podświetlone te rzeczy i to jest super, bo dzięki temu nie musisz się męczyć.
O kurwa, dobra, to był bardzo zły pomysł, żeby tak stać po prostu. Ale no, już go nie zmienię. Teoretycznie mógłbym tu jeszcze chodzić, ale nie interesuje mnie wynik, więc po prostu idziemy dalej. Bo wiadomo, na odcinku trochę za nudno po prostu by się ich wszystkich klepało. Faktycznie to jest <laughs> boski przedmiot. Można trafić tym granatnikiem, trochę słaby jest. Nie, nie ukryję, że nie, jest trochę słaby, mam wrażenie. Czyli to tutaj było to. Coś czuję, że tu mi się przyda to. O, właśnie to. O, wow, wow, tu się pojawiła? No, to ciekawe mnie. O, ho, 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 ho. Mamy ten przedmiot. No to co, widzowie? Odpalamy? Pięknie. O, sieczka z przeciwników. Uwielbiam to. Gdzieś tu jest ta duża małpa. Trzeba ją najpierw O, to nie jest duża małpa. To jest duży przeciwnik. A gdzie jest małpa? Nie mam bladego pojęcia. A why? Trafia mnie ładnie tymi. Wy skurwysyny. Gincie. O, to też jest bardzo fajne. Dobra, czyli gdzieś na górze jest małpa. Albo ona, albo po prostu są zrespione. O, jest małpa, dobrze mówiłem. Oh shit, dobra.
Analyze the blood splatters.
<laughs> Dobra, tak się fajnie niszczy małpy. Boom. I boom. I boom. Do widzenia. Chyba wszystkie. Wow, to była intensywna walka, ale podobała mi się, lubię takie walki. Bo się trzeba trochę mimo wszystko skupić. A nie tylko, wiecie, napieprzać bez żadnego rozumu. Ale ta muzyka jest taka dobra, Jesus. Z jakiegoś powodu musimy tutaj wejść. O! Tym przycisku nie możemy kliknąć. Wow, co to było? A, dziadek. O, i tutaj się wraca, no dobra. I co? A, i to działa. Dobra. To ci... Okej, jakieś dziursko. I co, to jest koniec? Koniec poziomu, mamy to. No nie wszystkich zabiliśmy, no wiadomo czemu. Dwa plakaty. No to chyba nie tak źle. Three Philly. Dobra, jeszcze jeden poziomek dzisiaj na film. Która część? Ło! No to spora część mózgu. Nie wiem, czy mam, czy nie mam, ale póki co no to szczami chyba nawet dobrze. Okej, potrzebuję dźwigni. I skąd ja ci weźmę tę dźwignię? To chyba nie działa. Czyli co, mam tu spaść? Ło, okej, od razu mnie zabija.
Dobra, mam z jakiegoś powodu tutaj wejść? Nie, od razu mnie zabija, czyli to nieważne, czy próbuję wejść pomiędzy, po prostu mam tu pewnie naszczać. Ale co? A, już widzę. Dobra, już rozumiem. Czyli tutaj jest nam nowa mechanika wyjaśniona. Chociaż nowa to nie jest, ale jedna z takich mechanik. Później pewnie tu będziemy musieli wrócić. Ale dobra, póki co szukamy dźwigni. Co to było, to nie chcę nawet o tym mówić po prostu. O kurwa! Uuu! To będzie ciekawe miejsce, coś czuję. Uhu! Już mi się podoba. Czemu oni mają saksofon w dupie? W sumie czemu ja się zastanawiam nad tym, że to jest Postal? Tu wszyscy mają wszystko w dupie. Łącznie z Wackiem kolegi. To było głupie akurat. To jest bardzo fajny strat. Jak się tak do góry robi i jak się wybija. Dobra, jest. O kurwa! O cholera! Jeszcze się zablokowałem. Ja chcę to zniszczyć. Czy to jest chore? Kroci! I dopiero teraz tego kroczego zauważyłem przy tych jump padach. Ojej, czy ktoś tu mnie chyba nie mógł zaatakować, ale mi nie przykro z tego powodu w żadnym stopniu. Dobra, czyli tu jest póki co w miarę. Co to jest? Okej, nie mogę tego wziąć. Czyli to jest po prostu ta broń tych wiedźm, o tych. O, teraz jestem tu pod. Aha. Kurwa! Wiecie, czego ja nie zabrałem? Będę sobie w brodę pluję, jak tego nie zbiorę. No. Teraz możemy iść dalej. Okej, czyli już te coś zebrałem. A, czerwony klucz. O, dostaliśmy 2T. No dobra. Chyba nie miało to tak wyglądać. Chyba nie miało to tak zrobić. Chyba znalazłem jakiś błąd w tej grze. Dobra, gdzie tu były? A tu. Czyli będziemy mogli z jakiegoś powodu to zrobić? Ale po co? Okej, po to. Dobra, dość zrozumiałe. Nie zauważyłem tego po prostu. To jest ciężkie do zauważenia. Ale fajnie mi się komentuje samą grę. Co go zabiło? Nie mam pojęcia. What the fuck? To chyba jak nie próbuję zobaczyć, to coś się robi, ale dobra. Okej.
Put demo version Pick up voiceover line here.
Bro. Mogę to zniszczyć? Nie. Czyli tu jest jakaś... O kurwa, ja już widzę, co tam jest. Czyli tu jest jakaś... A, będę się tu musiał przedostać. No ty kutasie. Zdychaj. Ty też...
Did I ever tell you my definition of euthanasia?
Ma snajperze. Wow, przeżyłeś. Dobra, coś zielonego tam jest, to mi się nie podoba akurat. Okej, czyli to jest po prostu albo jakaś wersja tamtego gościa, albo po prostu tam jest jakieś światło i dlatego. Chyba światło. Nie, chyba światło tylko. Nie zmienia się. Nie wygląda inaczej. <laughs> Ej, ale uniki mi idą nawet dobrze bez ślizgu. A wypieprzaj. No, ty tak samo. Wszystko? Wow! Ile tu się przeciwników nagle narobiło. Dobra, chyba będzie trzeba trochę pokorzystać z innych broni też. Właśnie z tego chciałem trochę pokorzystać. O! O! Coś mnie zabiło pod koniec. Nie wiem, co tam <laughs> się stało nagle. Ale mamy kodeks przynajmniej. Hop. Bum, bum. Dobra, mamy teoretycznie to z mózgiem, więc moglibyśmy tego trochę poużywać. <coughs> I póki co w miarę to działa. Okej, nie działa. By się okazało, że po prostu chyba za mało obrażeń to zadaje. Tu jest shield. Chyba go sobie wezmę, wiecie? Chyba. Tak tylko chyba mówię. Wiecie, nie jestem pewien. Dobra, czyli tu musimy. Najpięknie. Teraz możemy walczyć. I dobra, ja mam jeszcze palenisko, czyli mogę podpalić. Ja mam jeszcze chili. Więc teoretycznie mogę użyć tego i podpalać wszystko, co chcę. O shit, ten tutaj. Dobra, w miarę to jakoś poszło, chociaż chyba nie. O shit, małpa. Oj, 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 ale to się niebezpiecznie nagle zrobiło. Wow, jak ja tam uniknąłem nagle? Co to był za unik? To widzieliście? Ja nagle wszystkiego uniknąłem, co mogłem dosłownie. Na 8 HP. Te małpy są trochę as fuck. Dobra, mamy leczenie. Uff. <coughs> Gdzieś tu małpa była. Fuck. Sporo obrażeń mi zadają te skurwysyny. O, tak. Dobra, ta małpa jest tam.
Fear the beast.
Pięknie. O, i teraz to sam sobie rozjebałem nieźle.
Dobra, tam widzę leczenie. O, dokładnie tutaj. Trzeba by było się troszkę podleczyć przed tamtym gościem. No, szczerze ledwo mi poszło, to jest coraz gorzej w tej grze. Ale to dobrze, gra przynajmniej jest trudna. Nie tak jak w tamtym odcinku, gdzie chyba ani razu nie umarłem. Więc no, przynajmniej tyle. Przynajmniej gra nie jest jakaś zrobiona na siłę ciężka, tylko faktycznie musisz budować arsenal, co nie? Tylko jakoś chyba się da... No widzicie, można sprawdzać. Jakoś chyba się da... Tam widzę coś. Okej. Tam się da jakoś dostać. Tam się da pewnie wejść jakoś na tą rurę. Ale chyba nie ma sensu. No nie ma sensu chyba próbować, bo za nudne to będzie.
Did I ever tell you about Dr. Kevorkian?
What the fuck is that shit? To są po prostu dziwki, które są... Nawet nie będę mówił, po prostu to jest chore troszkę. Troszkę bardzo, troszeczkę, ale to tylko troszeczkę tak jest chore. Okej, możemy teraz do góry wejść. No dobra, ja tu widzę amunicję, a jak widzę amunicję, to mam w głowie, chcę amunicję. O ty suko. Okej, czyli to otworzyliśmy to? Tak. O! To jest bardzo fajna rzecz. Możemy sobie od razu użyć.
Now I've patched all my insecurities.
Dużej różnicy na to nie zmieni. Dobra, i pyk. No i mamy teraz tutaj otwarte. Jeszcze chyba nie było takiej głównej walki, więc jestem bardzo ciekaw, kiedy ona będzie. Bo jeżeli tamto to nie była główna walka, to boję się, co będzie kolejne. Nie tak to chciałem zrobić.
Those moronic developers thought they could hide this from me?
Okej, nice. O, tam jest portal. Czyli musimy zejść. Tak?
Suddenly I have a hankering for some goulash.
I tutaj chwilę zawalczyć, bo nie widzę tu chyba za bardzo przeciwników. Okej, widzę. I to tyle? O nie. Czyli idziemy do tego portalu, bo musimy znaleźć to coś. Mógłbym tam iść, ale nie chcę. Mam i tak za dużo ammo do wielu tych rzeczy. Okej, tu mamy przycisk, który, okej, sprawia, że to mamy odpalone. A, kumam. I tu mamy to.
This...
Dobra, czyli mamy po prostu już wszystko to, czego potrzebujemy teoretycznie, tak? Chyba tak, chyba, nie wiem, nie wiem. Wow. No jesteśmy w dupie. <laughs> Bardziej w gównie. Bardzo fajne ogólnie rzeczy platformowe, w sensie, że musisz to rozwalić, to zrobić, a przy okazji masz dużo napieprzenia. Podoba mi się to. Tu zaraz będzie walka na stówę. Dlatego szykuję nasze mózgi, bo będą potrzebne. Jezu, ile tych przycisków jeszcze będzie trzeba kliknąć?
Dokładnie tak. Już pamiętam z tamtego. O, tam coś jest. No dobra, życie. Wow, gdzie my jesteśmy? Tutaj. I tu potrzebowaliśmy dwóch kluczy. A, dobra. Nie wiedziałem, że tam trzeba dwóch kluczy. Nie przyjrzałem się tym drzwiom. Czy to jest minigun? Coś mam tu zrobić ciekawego, żeby to zdobyć, czy nic? Czy nic kompletnie? Tu, okej. I tu tym otworzymy. O tak. Tak, dokładnie. To akurat się domyśliłem, wiecie? Nawet jeżeli kiedy nie wiedziałem.
This dream is awesome.
O tak.
Do dream kills count?
To mi się podoba. To mi się podoba. Taki moment, w którym się możesz wyżyć na tym całym gównie. Jest genialny.
See what you made me do? What was this game rated again? Can't make an omelet, eh?
Wow. To było sporo rzeczy. Naprawdę sporo. I co? Mam teraz skoczyć? Okej. Okej, to tyle chyba. Tak, to wszystko. O, ej, zajebista ta gra jest. Wszystkich pokonaliśmy. Jeden secret? Gdzie ja secret zrobiłem? Nawet nie wiem, gdzie ja secret zrobiłem, ale patrzcie, ja prawie zrobiłem maksa gry. Genialne. Bandzio był tylko ode mnie szybszy. Nie, Trox był 9.30. No speedruna zrobił, no to wiadomo. A 100%? Chyba nikt. Dobra. Więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Genialna jest ta gra, naprawdę. Ja sobie robię specjalnie od niej takie długie przerwy, bo tamten film zmontowałem, nie wiem kiedy, to jest po miesiącu chyba, około. I cieszę się, bo naprawdę ta gra jest genialna po prostu. Jak się ponownie do niej wraca, to jest po prostu, o, cudo. Dobra, więc to na tyle. Na razie. Cześć.